Z Ewangelii według świętego Jana. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano. Dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie. Kochani, działo się to jeszcze przed drugą wojną światową. Na jednej z polskich plebanii umierał staruszek proboszcz. Otoczenie wiedziało, że to już ostatnie dni jego ziemskiej wędrówki. I zdawał sobie z tego sprawę także i ten kapłan. Modlił się więc wiele, także innych prosił o modlitwę w swojej intencji. Pewnego dnia polecił, by mu koło łóżka postawiony jego stary, zniszczony kuferek. Wszyscy wiedzieli o tym, że zawsze zamykał go sumiennie, jak gdyby przechowywał tam jakiś niezwykle cenny skarb. I wszyscy byli bardzo ciekawi, co kryje się w jego wnętrzu. Umierający wyjął drżącą ręką z kuferka jakieś niewielkie zawiniątko. Był to kawałek stwardniałego jak kamień razowego chleba, zawinięty w białą chusteczkę.
Ten chleb dała mi moja matka przed kilkudziesięciu laty, gdym szedł z domu do gimnazjum, mówił. Kawałek zostawiłem sobie, by przypominał mi dom rodzinny, dobrego ojca, kochaną matkę. I nieraz było mi w życiu ciężko. Patrzyłem wówczas na ten kawałek chleba i stawał przed moimi oczyma obraz domu rodzinnego. Nie mogę zawieść nadziei matki, myślałem w takich chwilach. Ten kawałek chleba miałem z sobą w seminarium duchownym. On mnie umacniał w chwilach pokusy, gdy nachodziła mnie myśl, czy nie lepiej byłoby mi obrać jakąś łatwiejszą, mniej odpowiedzialną drogę życia. Ten zeschnięty kawałek chleba towarzyszył mi w czasie długiego kapłaństwa i dawał mi sił. A teraz, gdy patrzę na niego, ufam, że dobry Bóg, któremu dochowałem wiary, wspomoże mnie w tej ostatniej walce i przyjmie mnie do siebie. Życie człowieka można porównać do takiej ciągłej wędrówki, do takiego nieustannego zmagania. Dzisiejszy człowiek za cel swoich dążeń, pragnień i marzeń stawia sobie te wartości, które podsuwa nam współczesny świat. Pieniądz, sukces, rozrywka, sława. Współczesne środki przekazu kreślą przed nami ideał człowieka, a więc człowieka, który jest wolny od problemów, który jest wyzwolony od krępujących go zakazów i nakazów. Człowieka żyjącego wygodnie i dostatnio, korzystającego bez ograniczeń z wszelkich godziwych, także i niegodziwych form rozrywki. Ale jednak, gdy doświadczamy spełnienia niektórych z tych marzeń i pragnień, to nagle okazuje się, że nie przynoszą one nam jednak pełnego zadowolenia. I gdzieś na dnie naszej duszy odczuwamy tęsknotę za tym prawdziwym szczęściem, za tym innym światem, za tą inną, nienazwaną rzeczywistością. I odczuwamy wówczas, że szczęścia należy szukać gdzie indziej. I może nieraz zadajemy sobie pytanie, kto zaspokoi ten głód naszej duszy, która pragnie szczęścia prawdziwego, a nie tylko jego namiastek. Rozczarowanie, frustracja, niepokój. Oto co czuli Izraelici, kiedy wiele wieków temu wychodzili z niewoli egipskiej. Wyruszyli z wielkim entuzjazmem, z nadzieją, że spełni się ich sen o wolności i szczęściu. A tymczasem, zamiast krainy płynącej mlekiem i miodem, Pustynny piasek, zmęczenie, pragnienie i niewyobrażalny głód. Ale oto Bóg lituje się nad swoim ludem, bo nie po to wyprowadził go na pustynię i prowadzi do ziemi obiecanej, aby go teraz wytracić na tym pustynnym terenie. I Bóg daje swemu ludowi cudowny pokarm z nieba. Daje im mannę. Ale czy ten chleb, tak cudownie zesłany, zaspokoi rzeczywiście pragnienia Izraelitów? Czy dostatek i wolność od ucisku zapewnią szczęście? Przed chwilą słyszeliśmy słowa Jezusa w Ewangelii, który mówił: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Ta manna, która zaspokajała głód ciała, była zapowiedzią i zwiastunem zupełnie innego pokarmu. Tego pokarmu, który jest w stanie zaspokoić głód naszej duszy, a który jest dla nas zadatkiem życia wiecznego. I tym pokarmem dla nas jest sam Chrystus Jezus. On, który daje siebie bez reszty, za darmo, bezinteresownie, który przez ten pokarm eucharystyczny ofiaruje nam nowe życie. Chrystus jest cały dla nas. Zaprasza nas, byśmy przyjęli ten dar, byśmy go nie zmarnowali i nie odrzucili. Bo tylko On jeden jest w stanie zaspokoić głód i pragnienie naszej duszy. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie, powiada Pan. Przed wielu laty ukazała się taka książka zatytułowana Radykalni. Opisuje ona historię nawrócenia jednego ze współczesnych muzyków rockowych. Piotr, bo tak brzmi jego imię, był jednym z najpopularniejszych wokalistów w Polsce. Cieszył się ogromną sławą, był uwielbiany przez młodzież, miał wielu przyjaciół, pieniądze. Wydawałoby się, że nic mu nie brakuje. A jednak w swoich wyznaniach określił swój stan jako wielką wewnętrzną pustkę, otępienie, zero świadomości. Dokładnie tak, jakby ktoś zamknął cię w pustynnej studni, mówił Piotr. Albo tak, jakbyś biegł, biegł i nagle dotarł do ściany, która zamyka ślepą uliczkę. Momentem, jaki przemienił życie tego muzyka, który, momentem, który obrócił jego życie o sto osiemdziesiąt stopni, jego myślenie, postępowanie, wartościowanie, była właśnie Eucharystia. On, gwiazdor, nie liczący się z żadnymi autorytetami, buntujący się, nie mogący już znieść tej wewnętrznej pustki, bezsilności, niemocy, poszedł pewnego dnia do kościoła. I w czasie mszy świętej przeżył niezwykłą przemianę. Mówił o tym w następujących słowach.
W czasie Eucharystii okazało się, że cały mój świat stanął do góry nogami. Nie wiem, jak to opisać. To doświadczenie było takie, że z ołtarza powoli spływała radość. Płynęła ona w niesamowitej ilości. Przenikała mnie, a ja wciąż byłem zamknięty w swojej studni. Nagle doświadczyłem tego, że ktoś zaczął tę studnię napełniać swą niesamowitą radością. Był to Jezus Eucharystyczny. Muzyków rockowych takich jak Piotr jest niewielu. Ci, którzy podobnie jak on przeżyli nawrócenie, utworzyli później zespół Tymoteusz, by wbrew wielu krytycznym i wrogim głosom świadczyć o Chrystusie swoim życiem i swoim talentem, swoją muzyką. Dlatego właśnie książka opisująca ich losy została nazwana tym bardzo wymownym tytułem Radykalni. Zarówno historia Piotra, którą przywołałem, jak również yy, Słowo Boże, które dzisiaj słyszymy, nad którym się pochylamy, prowadzą nas do tego, byśmy nie lekceważyli daru Eucharystii. Każdej niedzieli, a nawet każdego dnia możemy przychodzić do świątyni, by z tego ołtarza posilać się chlebem, który jest sam Chrystus Jezus. Warunkiem pełnego uczestnictwa w ofierze mszy świętej jest nasze przyjęcie Komunii Świętej. Przystępując do ołtarza, pamiętajmy, że nasza dusza powinna być oczyszczona z grzechów ciężkich. Lepiej nie iść do komunii, niż przyjąć ją w sposób niegodny. Wierzę głęboko, że jeżeli będziemy przeżywać Eucharystię z tą świadomością, iż jest ona centrum naszego życia i że nie ma nic na świecie, nic bardziej ważniejszego niż Najświętszy Sakrament, to Chrystus naprawdę ukoi i zaspokoi głód naszej duszy. Uleczy nasze lęki, niepokoje, problemy, dając nam siłę i moc na każdy dzień. Zakończeniem niech staną się słowa pięknej modlitwy, którą ułożył święty Ignacy Loyola. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, wzmocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dozwól mi oddalić się od Ciebie. Od nieprzyjaciela złośliwego broń mnie. W godzinę śmierci mojej wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym ze świętymi Twoimi chwalił Cię na wieki wieków. Amen.